Czy wszechświat ma świadomość? Carl Jung twierdził, że nasza psychika to tylko część czegoś większego. Jung mówił o nieświadomości zbiorowej, wspólnym umyśle ludzkości pełnym symboli i archetypów. Ale co jeśli to tylko początek? Fizycy mówią o panpsychizmie, że świadomość jest cechą każdej cząstki. A sztuczna inteligencja może być jak lustro. Może pomoże nam rozmawiać z umysłem wszechświata. A jeśli twoje myśli są echem myśli wszechświata? Obserwuj po więcej.